Cześć! Importujesz pojazdy z zagranicy? Chciałbym Ci pokazać nasze narzędzie, które automatyzuje proces wypełniania dokumentów. Mamy stworzone dwie struktury danych: kupującego, sprzedającego. Wchodzimy sobie w dane kupującego, wypełniamy i klikamy zapisz. Przechodzimy sobie teraz do danych sprzedającego, wypełniamy dane sprzedającego, dane pojazdu i zapisujemy. I w tym momencie wszystkie niezbędne dokumenty mamy już wypełnione. Możemy je pobrać pojedynczo, klikając na każdy dokument. Widzicie, wszystko jest elegancko, ładnie wypełnione, bez błędów, bez przepisywania. Lub możemy też pobrać je wszystkie za pomocą tego przycisku. Nie martwcie się, jeśli używacie jakichś innych dokumentów, czy druków, czy macie jakieś swoje druki wewnętrzne. Każde konto jest spersonalizowane tylko dla Was, Wy tylko macie do niego dostęp, a wszystkie niezbędne dokumenty skonfigurujemy specjalnie dla Was i pod Wasze potrzeby.